Witajcie. Dzisiaj chciałem Wam trochę opowiedzieć na temat tego, z jakich wskaźników korzystamy, oceniając rynek nieruchomości, a dokładnie ceny na rynku nieruchomości, czy sytuacja związana z popytem, czyli ileś osób, które chcą kupić daną nieruchomość, i podaży, czyli ile jest dostępnych mieszkań do kupienia. To są takie dwie podstawowe rzeczy, na które patrzymy. I generalnie zawsze obserwujemy ceny, zarówno ceny ofertowe, które są na rynku w podziale na odpowiednie metraże, czyli gdzieś kawalerki, mieszkania dwupokojowe, trzypokojowe i większe. Poza cenami ofertowymi, czyli to, co dany, dany sprzedający oczekuje otrzymać, to również patrzymy na ceny transakcyjne, czyli te, które już bezpośrednio odwzorowują to, za ile dana nieruchomość została kupiona. Poza tymi dwoma kwestiami patrzymy również na liczbę dostępnych ofert na rynku, ale także korzystamy z danych statystycznych G U S-u, obserwując, ile jest oddanych mieszkań od deweloperów. Jeśli deweloperzy oddają dużo mieszkań, to znaczy, że na rynku będzie dosyć sporo mieszkań do kupienia i również patrząc w dłuższej perspektywie czasu ilość rozpoczętych budów, co nam pozwala przewidzieć w dłuższej perspektywie czasu, jaka będzie podaż za jakiś czas. I to są wskaźniki, które staramy się obserwować miesięcznie, jak i również kwartalnie i na ich podstawie podejmujemy decyzje inwestycyjne.